To jest dla nas element troski o środowisko, ponieważ no, jeżeli chcemy dbać o środowisko, niestety musimy też kontrolować, a to nam daje możliwość i penetracji tych terenów, które są trudno dostępne, oraz wykrywania tych miejsc, które no, rzeczywiście szkodzą, szkodzą przyrodzie.
Będą one zarówno wykorzystywane w kontrolach standardowych, które prowadzimy, tych planowanych, jak również kontrolach interwencyjnych przy wykrywaniu przestępstw przeciwko środowisku, przy różnych podejrzeniach, czy przy też różnych zjawiskach, które czasami występują naturalnie bądź, bądź spowodowane przez, przez człowieka, przez działalność ludzi. Dzięki tym, tym dronom będziemy mogli jeszcze lepiej wykonywać naszą działalność. Są miejsca czasami trudno dostępne, czasami jest jakiś duży obszar, który trzeba zobaczyć. Z wysokości z lotu ptaka jest dużo łatwiej. Są miejsca, gdzie nie można czasami wjechać samochodem, czy dojść, czy również miejsca, gdzie musimy bardzo szybko zorientować się w sytuacji, gdzie jest jakieś czy to zdarzenie typu, typu pożar, czy jakiś wyciek do, do rzeki, do jeziora. Są różne sytuacje, gdzie z powietrza widać to znacznie lepiej, czy też sytuacje, kiedy nie można wejść na obszar kontrolowany i wtedy możemy się takim dronem posłużyć. I też przeszkoliliśmy grupę pilotów. Została też powołana grupa interwencyjno-wyjazdowa, która będzie właśnie prowadziła te kontrole takie, takie szybkie, takie nagłe zdarzenia, gdzie trzeba czasami reagować w ciągu, w bardzo krótkim czasie.
Taki dron, który by na przykład sprawdzał, czy coś takiego się dzieje, pozwala nam zrobić zdjęcia, wysłać upomnienie, podjąć działania profilaktyczne wcześniej. To jest jeden element, który wydaje mi się być naturalnym, ponieważ no, penetracja drona jest dużo większa niż, nie wiem, chodzenia pieszo, jechania autem, nie wszędzie można dojechać i tak dalej, i tak dalej. Drugi element, no to bym powiedział, że czasami mamy takie zjawisko, że jakiś um, gangster ekologiczny składa nielegalnie śmieci, e, odpady niebezpieczne i widzimy, że to sobie wybrał jak, jakieś miejsce. I to może oznaczać, że wyłapujemy to wcześniej i takie miejsce jak gdyby kontrolujemy i możemy spróbować y, złapać.
Posiadamy jako Inspekcja Ochrony Środowiska na całym Dolnym Śląsku posiadamy pięć dronów, cztery to są marki Parrot, jeden marki D J I, mały do zadań inspekcyjnych.
Cztery drony Parrota posiadają kamerę przednią Full H D z możliwością zapisu zdjęć i wideo, tak jak zwykle, ale mają dodatkową kamerę termowizyjną, która poka-, pozwala nam zobaczyć na przykład odpady biodegradowalne zakopane pod ziemią, które charakteryzują się tym, że mają inną temperaturę, prawda? Po-, ponieważ się rozkładają, to i temperatura się uwalnia. Pozwala na loty do kilometra z normalną wizją, ale wydaje mi się, że bez wizji możemy trochę dalej polecieć. Ten mniejszy będzie wykorzystywany do działań inspekcyjnych, do działań terenowych, takich interwencyjnych. Często mamy telefony, t-, my, codziennie jest osoba dyżurna, jak i od siódmej do piętnastej, jak i od piętnastej do dwudziestej i później, która odbiera telefony i to są tak zwane interwencje, gdzie trzeba szybko zapakować się i pojechać. Więc mały dron, który jest wielkości torebki, zapakowany z trzema bateriami, pozwala na taką szybki, szybkie działanie, polecenie z jakiegokolwiek miejsca praktycznie. Działalność inspekcji zmie-, zmieni w znacznym stopniu, unowocześni przede wszystkim, bo do tej pory inspekcja mogła wejść, nie mogła wejść na teren zamknięty, znaczy mogła przy pomocy policji wejść na teren zamknięty. Jednakże z, przy pomocy dronów możemy nagrać ten teren i zrobić mu zdjęcia już przed jakby obecnością osoby, która jest uprawniona do tego terenu. E, oczywiście za tego terenu, nie wlatując na, na jego teren. E, tak nam e, pozwalają przepisy, więc e, zanim e, potocznie można powiedzieć, pan posprząta, to już udokumentujemy wszystko e, czarno na białym na fotografiach.